Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale. Tym razem mamy dla Was kamerę do PlayStation 5. Jest to rzecz, która przez wielu osób jest krytykowana za to, że jest totalnie bezużyteczna, co nie jest do końca prawdą. Prawda jest taka, że tej kamery jedynie fakt, jest mało jej zastosowań. W tej chwili możemy jej użyć tylko i wyłącznie do tego, jeżeli chcecie streamować sobie rozgrywkę i być widoczni dla innych oglądających. Kamera nie ma wbudowanego mikrofonu, więc również nie możecie do niej mówić, nie będzie Was słychać. Jeżeli chcecie nagrywać na PlayStation 5 przez tą kamerę, musicie mówić albo do mikrofonu w DualSense, albo do zestawu słuchawkowego, który sobie możecie sobie założyć na uszy. Tak, sama kamera głośników, inaczej, przepraszam, mikrofonu nie posiada i nie jest w stanie nagrać waszego głosu. Więc w tym momencie jest tylko do streamowania i to jest jakby duży minus, ponieważ jest taka gra jak Just Dance i już poprzednia edycja, rocznik 2022, okazało się, że nie da się, kamera nie jest kompatybilna z tą grą i trzeba było używać kamery z PlayStation 4 z adapterem do PlayStation 5. Mało tego, słuchajcie, właśnie dosłownie niedawno wyszła edycja roku 2023 i dalej ta kamera nie jest kompatybilna z tą grą. Jak dla mnie, no, Sony i Ubisoft coś tu nie zagrało. Nie wiem, o co to chodzi, dlaczego oni nie potrafią dogadać się w tak prostej sprawie, żeby ta kamera była kompatybilna z tą grą. Sama gra jest dość fajna, jeżeli nigdy nie graliście, to spróbujcie, szczególnie jeżeli przyjdzie do Was dwójka, trójka znajomych, naprawdę można się fajnie bawić, choć gra dość mocno męczy fizycznie. Ok, słuchajcie, jeżeli chodzi o samą kamerę, to tak, kamera ma dwa obiektywy, może wyświetlać obraz w 1080p. Do tego, jeżeli ją podłączymy sobie, to ona będzie wyodrębniać naszą sylwetkę. Zauważy ją, tak, ta kamera. I co najważniejsze, całą jakość obrazu, wszelkie parametry robimy z menu konsoli. Nic nie musimy w żadnym programie grzebać. Wszystko robimy siedząc przed telewizorem, naciskając pada. A teraz unboxing, a za chwilę testy praktyczne. Zapraszam. No dobra, słuchajcie, mamy to odpakowane, mamy tutaj instrukcję. I zaraz przejrzymy oczywiście standardowy cykl naszego programu, mianowicie czy instrukcja zawiera słowa po polsku. Teoretycznie zawiera, bo widzę tu coś, co wygląda, jakby było po polsku napisane. Chociaż słowo kamera, słuchajcie, jest dość popularne. Ja wiem, że dla Was się to może wydawać nieważne, ale uwierzcie mi, to jest bardzo ważne. To jest bardzo ważne, czy instrukcja jest w naszym języku, bo powinna być. Ja uważam, że coś jest sprzedawane w naszym kraju, mamy prawo wymagać tego, aby instrukcja była w naszym języku.
Mam. Jest. Jeżeli ktoś był z Was bardzo mocno zainteresowany, jest to strona 86. Zapamiętajcie, to jest bardzo ważna informacja. Z parametrów technicznych dowiemy się, że kamera waży 192 gramy, długość przewodu to 2 metry i może pracować w temperaturze od 5 do 35 stopni i została wyprodukowana w Chinach. Dobra, starczy tych bzdetów z instrukcji. Rozpakujmy naszą kamerę do końca. Oto i ona. Mamy tu przewód, mamy tu kamerę i mamy tu też ten system do mocowania jej na telewizorze. Tutaj mamy dwa obiektywy. Nie kłamali, tak jest. I bierzemy się, słuchajcie, do podłączenia jej do konsoli i zobaczymy, czy faktycznie będzie mi widać. No dobra, słuchajcie, udało nam się podłączyć kamerę. Pokażemy Wam, jak sobie skonfigurować tą kamerę, żeby się z tym nie cackać. Po pierwsze wchodzimy w ustawienia. Jesteśmy w ustawieniach. Pierwszą rzeczą, którą musicie zrobić, bo musicie zrobić dwie rzeczy. Pierwszą rzeczą jest to, że musicie ją skonfigurować. Jest to dość proste. Wchodzicie w akcesoria. Tutaj macie inne akcesoria i w innych akcesoriach macie klawiaturę, mysz i na końcu macie kamerę. Teraz tak, macie dwie opcje. Dostosuj kamerę PlayStation Camera. Jest to kamera odnośnie VR-a, natomiast to jest wasza kamera do PlayStation 5. I tutaj w trzech krokach klikacie, my już mamy ją wyregulowaną, ja nie będę tego robił na nowo. Klikacie sobie 3 razy, wyświetli Wam się kwadracik, w tym kwadraciku musicie mieć twarz. Dzięki temu kamera będzie rozpoznawać wasze ciało całe. Dobra, lecimy dalej. Jeżeli macie już skonfigurowane to, kamera już Was widzi, wie gdzie jesteście. Wchodzicie w zrzuty i transmisję, wtedy w transmisję i z transmisji w kamerę. Teraz zobaczcie, oto ja, cześć, jestem ponownie. I mamy tak, słuchajcie, mamy kamerę. Tutaj macie rozmiar, może być mały, średni czy duży. Tak, do tego mamy maska wycinania, mogę być okrągły, widzicie, jestem okrągły, w sumie to jestem okrągły, kwadratowy, oj, odwrócić się mogę, widzicie, jestem z prawej, z lewej, jak chcecie, wszystko dla Was, no. Tu mamy jeszcze głębie, kontury, no naprawdę jest tutaj troszeczkę tych opcji, aż powiem szczerze, jestem zdziwiony, że aż tak sporo ma ta kamera opcji i z powodu tego, że tak słabo jest wykorzystywana. Bo tak jak tłumaczyłem, może być tylko wykorzystywana do streamingu. Tu mamy jasność, kontrast i przezroczystość oraz efekty.
Jak widzicie, możemy nawet tak sobie kontynuować materiał. Jestem całkowicie spikselowany i tyle.
Na końcu mamy monochromatycznie na przykład. Więc kamera ma dość duży potencjał, powiem szczerze. No szkoda, że póki co jest tak słabo wykorzystywana, ale zobaczymy. Może PlayStation VR 2, jeżeli chodzi o to, na pewno ma nie korzystać z tej kamery, więc dalej nie wiem, do czego ona może służyć. Ciężko jest mi powiedzieć, co tu jeszcze Sony. Może to być tylko po prostu jako gadżet kolekcjonerski. Więc słuchajcie, idźmy do końca już. Jeszcze, ostatnia rzecz, o której bym <laughs> zapomniał. Uchwyt do kamery. Uchwyt do kamery jest gorszy niż do kamery od VR-a. Ma mniejszy zasięg i ciężej jest go podłączyć do niektórych telewizorów. Jeżeli macie płaski telewizor i on jest troszeczkę szerszy niż zwykłe telewizory płaskie, możecie mieć problem z założeniem kamery. A, to właśnie, już nie pamiętam, w którą kamerę mam patrzeć, w tą. No. Więc tu może być problem. My mamy dwa telewizory u nas, mamy jeden Sony, jeden Samsung i na Samsunga on na przykład nie wchodzi, spada nam ta kamera. Musi wisieć koniecznie na Sony. Jeżeli chodzi o kamerę z VR-a, nie ma problemu. Ma większy zasięg i dużo łatwiej się ją zakłada. Choć nie ukrywajmy, obie te system mocowania tych kamer jest i tak czy siak słaby. Zdecydowanie jest za słaby. I jeszcze jeden minus tej kamery to jest kabel. Kabel ma zaledwie 2 metry. Uważam, że jest to zdecydowanie za mało. Nie każdy ma konsolę, która leży totalnie pod telewizorem. Powinien być no 3 metry, to jest moim zdaniem minimum, ale pewnie co najmniej z 5. Ale to już pewnie <laughs> trochę przesadzam. Przynajmniej u nas 5-metrowy by był tak, że kabel nie byłby naciągnięty. W tej chwili jest naciągnięty jak struna i no wisi fakt, że wisi na innym telewizorze, bo na tym, co chcieliśmy, nie da się jej powiesić, bo ma za małą regulację. Więc ogólnie zakupu nie polecamy, bo w sumie nie wiem, po co wam ten zakup. Kamera nie nagrywa dźwięku, więc i tak musielibyście siedzieć dodatkowo w słuchawkach. Więc nie, zdecydowanie nie polecamy tej kamery. My ją kupiliśmy dla testu, żeby pokazać ją Wam. No dobra, słuchajcie, jeszcze tutaj zajmiemy się dźwiękiem. Tak jak wspomniałem wcześniej, kamera nie ma możliwości nagrywania dźwięku, więc nią zgrywacie tylko obraz. Jeżeli chcecie dograć dźwięk, to możecie to zrobić albo przez mikrofon tutaj w DualSense, albo po prostu przez zestaw słuchawkowy lub jakieś słuchaweczki, co tam macie po prostu pod ręką, tylko to trzeba skonfigurować osobno. Sama kamera nie nagrywa dźwięku, ale można to zestroić z padem lub ze słuchawkami. Dobra, dziękuję Wam bardzo za uwagę. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach w górę i subskrypcjach. Do zobaczenia. Cześć!